Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zagramy sobie CARLEM. To jest postać, którą odblokowałem w poprzednim odcinku i dzisiaj sobie nią pogramy. Mam y, dziesięć zwykłych Brawl Boxów, dzisiaj sobie też je otworzymy. Przypominam wam o subskrypcji tego kanału, o zostawieniu łapki w górę pod filmem i o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. No i nie przedłużając, lecimy. Zobaczymy, jak się będzie grało nową postacią. Ten jest nowy brawler. O nie, chyba mi będzie... Dobra, nie, goni mnie, goni mnie. Dobra, Karl. Ktoś tam był w krzakach. Tu mamy skrzyneczkę. Ta bańka. Rosa. Ucieka. Nawet dobra jest ta postać, jeszcze nie sprawdzałem jej w walce. O Jezu, tam ktoś ma. Nie. I. Ona ma ulta. Co jest? Coś mi się zlagowało. Ona mnie chce złapać. Dobra, poszła sobie. Pięć zadymiarzy zostało. O nie. Rosa. Dobra, nie, to już chyba koniec mojego żywota. Mam ulta. Kurde, zmarnowałem ulta. Dobra, nie, chyba przegrałem. Chyba że jeszcze ucieknę. Dajcie to. O nie, on ma ulta. No dobra, drugie miejsce. Nie jest źle. Plus siedem.
No i pięćdziesiąt sześć tych. O, jedenasta skrzyneczka. piętnaście końców, punkty mocy do El Primo, punkty mocy do Barleya. No i tyle. trzynaście końców, punkty mocy do Nity, punkty mocy do El Primo. No i tyle. osiemnaście monet, punkty mocy do Colta, punkty mocy do El Primo. No i tyle. Dobra, lecimy. Tam jest Mortis, widzę. Ale ja... Ojeju. Dobra, jeszcze troszeczkę, dobra. Teraz uciekam, bo Mortis to... Nie, to ja nie mam... O nie, Pam. Trochę ją obiłem. Goni mnie. El Primo. Dajcie to. Zabiłem El Primo. I dead. Co to było? Plus cztery. Ranga druga.
Carl is my name. Geology is my game.
I tysiąc siedemset pucharków wleciało. pięćdziesiąt końców. Teraz będzie skrzynka zadymiarza. dwadzieścia pięć punktów mocy do wybranego brawlera i Dynamike. No dobra. To lecimy. Mogę jeszcze skrzyneczkę otworzyć. trzynaście monet, punkty mocy do Brocka, punkty mocy do Shelly. I tyle. Nie ma tam nikogo, to tam jest El Primo.
Proszę nie idź na mnie, El Primo. Dobra. Uciekam stąd. Goni mnie. Dobra. Gdzie on jest? Tam. O nie! Co ja zrobiłem? Uciekam! O nie! Ale plus trzy.
I'm detecting seismic activity.
Zagram jeszcze jedną rundkę i otworzę kolejne dwie, trzy skrzynki. Rosa, tu jest Rico, który już we mnie wali. Tu kto jest? Dobra, tu nikogo nie ma, to mogę skrzyneczkę sobie wziąć. Dobra. O, skrzyneczka. Nikt po nią nie idzie. To sobie ją wezmę. Dobra. Tu jest Brock. Jakby po... No. Dobra, nie idę stąd, bo to nie ma sensu. O nie, Rosa! Z ultem! Aj. Plus cztery.
Triangulation rocks the nation.
Dobra. dwadzieścia monet. Punkty mocy do Brocka. Punkty mocy do Colta. czternaście monet. Punkty mocy do Carla. Punkty mocy do Colta. Dobra, lecimy. Czekaj, może to... Nie no dobra, nie idę tam. Idę sobie po tą skrzyneczkę, która tutaj jest.
Dobra. O nie. Chce mnie złapać. Dobra, nie, ja uciekam, bo on chce mnie złapać. Ten Darryl na mnie poluje. Muszę przejść. Pomocy! O co on chce ode mnie? Piton się dziadu. No super. Plus trzy. Ranga trzecia. Carla.
<laughs> Geology rocks!
Dobra, kolejna skrzyneczka. piętnaście monet. Punkty mocy do Poco. Punkty mocy do Jessie. dwadzieścia cztery monety. Punkty mocy do Penny. Punkty mocy do El Primo. I dwa event tickety.
Let's uncover the mystery of history.
O nie, Dynamike.
Be.
Dobra, tu jest jakaś skrzyn... O, tu nie, tu jest środek sam mapy. To jedną mogę wziąć. I teraz przy... O nie, Leon naprawdę. O to nie, to ja uciekam. Jak Leon to... Z Leonem nie mam szans. Musiałbym mieć chyba więcej Power Cubesów od niego. O nie, Penny. Tara bez cubesów. Czy mi się opłaca ją bić? No możemy spróbować. Tam? Gdzie ona jest? O, klepa ostra. Leon to ultem z ulti. Pomocy Leon. Dobra, zabił mnie Leon. Plus pięć.
Let's uncover the mystery of history.
O, kolejny box jeszcze mi się uzbierał. Dobra. Ostatnie boksy. osiemnaście coinsów. Punkty mocy do Poco. Punkty mocy do Penny. szesnaście monet. Punkty mocy do Poco. Punkty mocy do Barleya. No i to tyle. siedemnaście monet. Punkty mocy do Barleya. Punkty mocy do Carla. No i ostatnia skrzyneczka na dziś. trzydzieści monet. Punkty mocy do Poco. Punkty mocy do Bulla. I trzy gemy. Dobra, ostatnią wojenkę zagram.
Triangulation rocks the nation.
Tam jest Jin. O nie. Bibi. Tu jest wolna skrzyneczka. Dobra. Tam jest Carl. O, zadyma ostra. O, zostawili skrzyneczkę. Dzięki. Eee, zaraz zginę. Pomocy. Dobra. Zabrałem mu chamsko skrzyneczkę. Ojej. Gdzie mój kilo? Wracać tu. El Primo.
This cannot be.
Chyba nie wiem. No coś mi przyszło. Tylko żeby on nie miał ulta. To jak mam ma ult, dobra. Jest, zabiłem go. Wielkie starcie! Dobra, drugie miejsce. Siedem pucharków. Ranga czwarta.
The rocks speak to me.
Dobra, to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie o dzwoneczku. To by było na tyle w tym filmie. Ja się z wami żegnam. Cześć!